Skrill, drop it hard.
Witajcie w kolejnym odcinku Singularity. I nie owijając bawełnę, <laughs> muszę, no muszę. Zaczynamy. Bo nie mam za wiele miejsca na dysku. To będzie chyba ostatni odcinek z dzisiejszego maratonu w tą grę. Dobra, no zrobiłem, oblazłem, przeszłem i teraz co mam zrobić? To jest ciekawe. Hmm, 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 hmm. Tu mogę wyjść na górę. Tu mamy tą windę. No tam na górze byłem. Tam bym się chciał jeszcze dostać. Chętnie bym się tam kurna dostał. Ale tu mogę? A nie, tu już byłem. Tu już byłem, tu już byłem. Widzicie co? Muszę tam iść jeszcze na górę Ros. Zepsuj to. Spuść to tu. Bo tam na górze chyba jeszcze coś trzeba zrobić. Podnoś się, podnoś się, podnoś się, bo nie ma czasu. Okej. Tu nie mogę iść, tu też nie, ale tu chyba mogę. Nie, też nie mogę. Mogę wejść tylko te, w tę dziurę tu, tak? O, tylko co, jakie ja mam zadanie w ogóle? Naładuj bombę dziewięćdziesiąt dziewięć w kuchence. Aha, bo my jeszcze kuchenki nie znaleźliśmy, no tak. Nie ma jak kuchenka. U pana Gienka. Dobra, łażę po czymś gdzieś. Tam bym się chciał dostać i to bardzo. Tylko jak? Fuck. Pewno nie tak. Pewnie tu gdzieś jakoś. Musi się dać. Co, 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 co? Dobra, możemy iść dalej. Aha, mam iść tu. Dobra, okej, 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 okej. Chyba że stąd przylazłem? Nie wiem. Chyba nie. Tu rosną grzyby pomarańczowe. Cult Factory. Cel ukończony. Naładowałem już tą? Nie, no nie naładowałem.
Odcięcie nastąpiło bardzo szybko. W środku zostali ludzie. Bóg wie, co się z nimi stało pod wpływem gazu.
Aha. Mhm, a mogę to naprawić? Nie mogę. O kurwa, idą chłopaki. Będzie schis.
Co ty, stary, wyprawiasz? Ręko. Co ci jest? Mam cię zabić? Nie ma problemu.
Lepiej poszukaj maski przeciwgazowej, przyjacielu.
No nie mówcie mi, że będę zadupczał w masce przeciwgazowej. No przecież to jest... To jest... Nie włączyłem stopera, ale dobra, mniej więcej wiem, jak wygląda sytuacja. O kurwa, o kurwa, o kurwa. Tam mam wejść, tylko muszę maskę znaleźć. Okej.
Zespół techniczny ma się zgłosić do stacji chłodzącej sześć.
Słyszę głosy, to już jest naprawdę niedobrze. Jest naprawdę niedobrze. Jak już słyszę głosy. I zniknął. Jakby się nadmuchał na, na stacji benzynowej tym. Yy, pompką. Znaczy się, no, znowu słowa zapomniałem. Dobra, jedne kłódki mogę rozwalać, drugie mogę zestarzać. To też jest dość dziwne. Gdzie ta maska gazowa jest? A, jest! Ta gra jest genialna! Call of Duty i inne fiuty to się przy tym po prostu... A. To się pakujemy w tą dziurę tam gazową. No i coś czuję, że tam będzie kurwa hardcore. Tylko kupię sobie pierwej amunicję. Bo coś czuję, że nie mam mi za dużo. No to w sumie, tu w sumie nie ma tak źle. A drugą broń jaką mam, to mam snajperkę. Ale zmieńmy sobie to na strzelbę. Zdecydowanie zamiast snajperki. Snajperka w takiej dziurze raczej nie będzie mi potrzebna. Ale jestem sexy w tej masce. Co to jest? A, to są zbiorniki. Aha, fajnie, że muszę uzupełniać zbiorniki. Aha, jest faktycznie. Faktycznie powietrze się kończy. Co to pstryka? Ja sobie tu połażę, bo tu tego powietrza jest sporo. Jezu, słyszę głosy. Naprawdę źle o mnie świadczy. Umrzyj, ale się wystraszyłem. Tak na, na ścisłość.
Podwirowanie zakończone. Przygotować zbiornik dwa.
Okej.
Nie wiem, tu chodzić po cicho, po cichu, ale mi się nie chce.
Kapitanie, uważaj! Żołnierze Demiczewa są w pobliżu. Twój sygnał zaczyna zanikać.
Tam chcę wejść, ja chcę tam wejść. Ja muszę tam wejść. Tylko jak? What the fuck, jak? Nie wiem. Ale dobra, idźmy tu. Coś tu mogę... Tu coś mogę? Aha, mogę, <laughs> mogę zawalić pod sobą. No to kurwa, jest tych skrzynek, widzę multum ilości. Weź to, weź to. Nie mogę tego rozwalić? No bez jaj. No w sumie nie mogę. Tam tak czy siak i tak nic nie ma. Dobra, weźmy sobie to. Weźmy sobie tlenu. Weźmy sobie to. Postawmy sobie tu. We no, no. Ręko. Głupiejesz. Kurwa, w złym miejscu sobie postawiłem. Jezus, jaki jestem tępy. Jest, mamy technologię, mamy tlen.
Przypomina się wszystkim zespołom o inspekcji, którą doktor Demiczew przeprowadzi dziś po południu.
Jezu, mam schizę. Mam ostrą schi... Bagaż? No, w bagażu nic nie ma. Spoko. Tylko tak, tu doszedłem, tam przeszedłem, gdzie ja mam dalej iść? To jest pytanie za sto punktów. Nie o to mi chodzi, ja chcę schody naprawić. O, właśnie. Weźmy tę skrzynkę ze sobą i poszukajmy wyjścia z tego burdelu. Połóżmy ją tu. Cholera, co ja mam tu zrobić w ogóle? Hmm, hmm. Może mam zejść jeszcze na ten dół. Dobra. Zejdę jeszcze tu na chwilę. Może da się zejść jeszcze niżej. A tam... Aha, dobra. Tu mam. Teraz muszę naprawić most i przejść tu. Tylko że i tak mi to nic nie dało. Tu nic nie mogę zrobić. Kurde, molek. Tu mogę, tu nie mogę przejść. Mimo wszystko, że to są deski z drewna i mógłbym je rozpierdolić, ale nie mogę. Ale mogę iść tu i gdzieś tu mogę iść jeszcze? Nie. Zaraz mi braknie tlenu i umrę. Tych drzwi nie mogę otworzyć, tego nie mogę ruszyć. Kurwa, ależ mnie ograniczacie, ludzie. Hmm.
Dobra, zawalmy to, bo muszę, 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 muszę butlę z tlenem jakąś zdobyć. Gdzieś tu na pewno jakaś jest. A, tu jeszcze mogę iść. Dobra, kumam. Tylko pierwsze muszę wrócić po butelki. Jakiekolwiek, bo zaraz kipnę na zawał. Ale tu już nie ma butelek. I jest, kurwa, little problem. Weź to. I idziemy tam. Już mi chyba życie schodzi. Coś za mną idzie? Nie, nie, to było przede mną. Dobra, tu są dwie. Jest pakiet medyczny. Jest, są świniaczki. Cześć, chłopaki. Fiu. Dobra, chłopaków chyba załatwiłem. Przydałaby się jeszcze jedna butla. O, właśnie. To by się przydało włączyć. Nie wiem, co to jest. Szedłbym jeszcze tu. Właź tam, proszę cię. Aha, mogę to zepsuć. Okej. Butla. Otwórz to, zbierz to, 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 to i to i wyjdź. I weź jeszcze sobie tą butlę. I jeszcze... Ała, coś mi ugryzło. A, ty se chodzisz tu. I to bym se chciał wziąć. Okej, mogę. Co mi to daje? Hmm? Hmm, hmm, hmm. Jak ja nie lubię takich zagadek, gdzie muszę zapierdalać czymś. Dobra, naprawmy to. Naciśnijmy jeszcze raz to. Wow. Pomógłbym ci, ale nie mogę. Bo nie wiem, jak to zrobić. A tu już mogę chyba maskę zdjąć, czy nie? Nie wiem, chyba raczej nie. Mam iść teoretycznie tu. Zbierzmy wszystkie butle, jakie są w pobliżu. <clears throat> Szedłem jeszcze tutaj zobaczyć, co tu jest. Są tu jakieś skarby? Nie, ja tu już byłem. Nie, no nie mogłem tu być. Że niby jak.
Kolejna zmiana za trzydzieści minut.
Aha, okej, już chyba wiem, jak mam tutaj zrobić, ale pierw sobie użyję tego. I zobaczę, co tu się dzieje. Mm, tu nie mogę nic, tu nie mogę nic, ale tu za to mogę dość sporo. Dokupię sobie serce, dokupię sobie energię. A miałem pięć tysięcy, miałem stamtąd dokupić. No to sobie uzbieram jeszcze raz. Dobra. Zróbmy to, naciśnijmy to i jebnijmy to. Okej, to chyba działa. Kurde, nie działa. Jezus, dzieciaki szaleją na dworze, sorry ludzie za to. Ale niestety dzieci nie pogonię. Bardzo dobrze, że się bawią. Zróbmy se kulkę jeszcze jedną. Tu jest szyba w ogóle? Nie ma szyby, okej, użyj teraz tego. Aha, okej, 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 R. Ale lipa, Jezus. R. Okej, chyba teraz się trochę wyżej zaczepiło, także może przejdę. Dupa, nie przejdę. No jak ja mam to zrobić? God damn it, zaraz mi tlenu braknie. Zrób kulkę. Rzuć kulkę, naciśnij R. Zlikwiduj kulkę. Naciśnij R. Powiększ kulkę. Okej, teraz powinienem przejść. Jest! Jestem genialny. No nareszcie mi się to udało.
Słyszysz mnie, kapitanie?
Słyszę cię.
Zostało niewiele czasu. Musisz się pośpieszyć.
Okej, już się śpieszę, stary. Tylko... O kurwa. A więc tak to było. O kurwa. Pewnie cofnę się w czasie. I będę tego żałował. No najprawdopodobniej na stówę tak.
Pamiętać o zabezpieczeniu wszystkich pojemników przed transportem.
I zanim wejdziemy do środka, zakończymy odcinek, a wy trzymajcie się, cześć i do następnego w Singularity. Aha, kliknijcie łapkę w górę, ewentualnie w dół, dajcie jakiś komentarz, jeśli macie mi coś do powiedzenia albo chcecie mnie zjebać. Trzymajcie się, cześć i do następnego Singularity.
Skrill, drop it hard.